Cześć, zaczynamy kolejny odcinek Czarnego Prochu. Dzisiaj naszym bohaterem będzie Remington, kaliber czterdzieści cztery, New Model Army tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, wzór, oczywiście, bo jest to replika firmy Uberti, co widać tutaj na kolbie. Każda replika ma swoją nazwę, numer seryjny. E, porozmawiamy sobie w ogóle, to jest, jak powiedziałem, odcinek dla początkujących, z chęcią e, zapoznam się z waszymi uwagami. Natomiast, tak jak powiedziałem, chcę wprowadzić w świat osoby, które nie mają na ten temat pojęcia. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, rzeczą istotną jest to, że przy broni czarnoprochowej potrzeba dużego zaangażowania i serca. E, jeśli ktoś nie chce się brudzić, jeśli ktoś nie chce ro- rozbierać tej broni po każdym strzelaniu, nie chce się męczyć przy niewypałach, to nie jest dla niego rzecz. Niech pójdzie sobie na strzelnicę, niech sobie wynajmie jakiś pistolet, jakiegoś Glocka i postrzela z instruktorem e, i nie będzie musiał się z tym szarpać. Ja widzę dużo ogłoszeń na Allegro, ludzie sprzedają, bo po prostu no łatwo jest się zniechęcić, kiedy pierwszego dnia przychodzimy na strzelnicę, pewnych rzeczy nie wiemy i okazuje się, że na przykład wszystkie sześć komór nam nie wystrzeliwuje, bo przegapiliśmy jakąś ważną rzecz. Przy broni z zintegrowaną amunicją nie ma z tym problemu. Naciskamy przycisk, e, naciskamy spust i jakby to jest tak jak z aparatem. To wszystko działa w zasadzie automatycznie, nie ma z tym najmniejszego problemu. Tu potrzeba dużo serca, dużo wiedzy, dużo myślenia przede wszystkim i e, zachowania zasad bezpieczeństwa. To jest bardzo kluczowa sprawa. Ja opowiem o tym rewolwerze, który tu leży przede mną, jak to wygląda, z czego on się składa, z jakich części i powiem, na co zwrócić uwagę po zakupie takiej broni, jak ją konserwować, jak ją przygotować do strzelania, jak zacząć swoje pierwsze kroki. A w kolejnych będziemy dokładnie, technicznie pokazywać, jak się obsługuje dane rzeczy, jak się sypie proch, jak się zakłada kapiszony, na czym to polega. Teraz tak, dla wszystkich, którzy liczą na to, że powiem, dlaczego Remington jest lepszy od Colta, to nie jest tak. Do broni czarnoprochowej podchodzi się w sposób historyczny, tak jak do wykrywaczy metalu. Człowiek kolekcjonuje pewne rzeczy, jest zainteresowany historią, tym, jak ludzie tworzyli pewne rzeczy, jak były wykorzystywane i jesteśmy w stanie obcować z tą techniką z tamtych lat, po prostu przenieść się w czasie. I ja uważam, że opowieści na zasadzie, że Colt jest niezamkniętą, ma ramę u góry, w związku z tym jest bardziej miękki, podatny na uszkodzenia. Nie do końca tak jest, bo Colt ma na przykład grubszą oś niż Remington i oś trzyma tutaj za bęben i trzyma za resztę szkieletu, jest śruba. Także nie wchodziłbym już w jakieś dywagacje, że rama nie może być, nie może być mosiężna, bo jest za miękka. Zostawmy to. To jest przyjemność posiadania takiego rewolweru, tak samo jak Colta. Na tym polega strzelanie czarnoprochowe, że jesteśmy w stanie po prostu przenieść się w czasy tamtej epoki, używać dokładnie tamtych broni, a nie kupujemy na zasadzie, co jest lepsze, bo tak naprawdę to kupmy sobie, tak jak powiedziałem wcześniej, Glocka, kupmy sobie, nie wiem, A K czterdzieści siedem i zacznijmy strzelać, prawda? To na tej zasadzie polega. To nie jest wyścig w tym momencie, tylko ma to sprawiać przyjemność. Przyjemność sprawia strzelanie, ale przede wszystkim obsługa tej broni, jej ładowanie, skomplikowane na początku i tak samo jej czyszczenie i zajmowanie się tą bronią. To pozwoli Wam też zainteresować się historią po prostu i sprawdzić źródła historyczne, w jakich latach i jak były wykorzystywane w tamtych czasach, jak była wykorzystywana ta broń, w jakich wojnach brała udział, jakie były modyfikacje. To są naprawdę interesujące rzeczy i myślę, że to jest dla pasjonata, który po prostu chce się czegoś nauczyć i ubrudzić ręce. Jeśli nie chcecie ubrudzić rąk, powiedziałem, to nie jest dla Was. Zrezygnujcie, bo szkoda na to czasu waszego. Po prostu się zniechęcicie. Tak jest z wieloma pasjami. Nie każdy, nie każdemu pewne rzeczy odpowiadają, to jest rzecz zrozumiała i oczywista. Wróćmy do naszego rewolweru. To jest rewolwer, powiedziałem, kaliber czterdzieści cztery w wersji target, czyli z takimi lepszymi przyrządami celowniczymi. One można, można je regulować. On, z tego co ja wiem, jeśli to są mądrzy koledzy, to poprawią pod wątkiem, nie nadaje się do zawodów z tymi przyrządami celowniczymi. Powinien mieć konwencjonalne, proste przyrządy celownicze. One są dość lepsze, zdecydowanie lepsze są niż w kolcie, bo w kolcie mamy na kurku jakby rodzaj muszki, także tam jest dość troszkę inaczej rozwiązane. Natomiast tutaj tak to wygląda. jeden kilogram trzysta gramów około waży taki rewolwer. Mnie się dość ciężko strzela z jednej ręki, próbuję z dwóch, ale można się do tego przyzwyczaić, to wymaga jakiejś tam wprawy, ćwiczenia i, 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 i samozaparcia. Dobrze, wróćmy do samego rewolweru. Ten rewolwer, tak jak widzimy, to mamy rękojeść, spust kurek. Widać od razu, że jest to broń czarnoprochowa, bo mamy tak zwane kominki do kapiszonów. Mamy też pobojczyk, czyli takie ustrojstwo do wciskania tutaj całego zestawu kula, przebitka, proch, przebitka, kula. Oczywiście tak można tak to robić. Te pobojczyki są dość słabe, więc zalecałbym kupienie sobie po prostu praski, którą pokazywałem w poprzednim filmie. Jeśli chodzi o wyjęcie takiego bębenka, i to jest zaleta właśnie Remingtona, nie trzeba tak jak w kolcie wykręcać śruby, tylko odciągamy kurek do pierwszego położenia, opuszczamy pobojczyk i jesteśmy w stanie ten bębenek spokojnie sobie wyjąć z ramy i na stanowisku oddzielnie ładować. To jest bardzo duża, wygodna, wygodna sprawa przede wszystkim i pozwalająca zaoszczędzić sporo czasu. Można sobie dokupić taki drogi, drugi bębenek, około trzysta złotych kosztuje. Jedna osoba ładuje, czyli sypie proch, wkłada przebitkę lub nie, wkłada kulę lub pocisk, zasmarowuje komory i taki bęben czeka do włożenia do rewolweru. I oczywiście kapiszony zawsze ładujemy na włożonym bębnie w ramę rewolweru na stanowisku lufą do kulochwytu. To jest bardzo istotna sprawa. Widziałem osoby, które ładują kapiszony, bo tak jest łatwiej oddzielnie na stanowisko. To jest dość spory błąd i w przypadku takiego bębna, jeśli on spadnie, mógłby się zrobić z tego granat albo jakieś nieszczęście. Lepiej nie kusić losu. Takie są zasady bezpieczeństwa, także warto na to zwrócić uwagę. Tak jak powiedziałem, kurek ma dwie pozycje. Pierwsza pozycja to jest pozycja bezpieczna, właśnie taka do ładowania, kiedy możemy swobodnie tym bębnem przekręcać i ładować sobie albo na rewolwerze yy, cały zestaw, prawda, prochowo, prochowo-kulowy. Ewentualnie możemy zakładać kapiszony, z tej strony jest nacięcie. E, I to jest jakby bezpieczne położenie kurka. To jest wszystko zablokowane, jakby nie ma możliwości oddania strzału w tym momencie. Dopiero pozycja bojowa to jest pozycja, w której jest, jesteśmy już gotowi oddać strzał. E, no i tym warto zwrócić na to uwagę, żeby w takiej pozycji trzymać w kierunku kulochwytu, nie popełniać właśnie tego typu błędów. Co teraz, co dalej? Co powinniśmy zrobić, jak nabędziemy taki rewolwer? Przede wszystkim taki rewolwer niestety po odebraniu ze sklepu teoretycznie jest przygotowany, tam są różne wersje, ale powinno się go rozłożyć, rozebrać dokumentnie za pomocą dobrych śrubokrętów i wyczyścić z gęstego smaru, którym był posmarowany. Ten rewolwer był posmarowany gęstym, stałym smarem. Moim błędem było to, że nie zrobiłem tego wcześniej. W trakcie strzelania ten smar gdzieś tam się podostawał w różne miejsca, został wyrzucany, był na zewnątrz i utrudniał strzelanie, zdarzało się masę niewypałów. Czyli po zakupie rozkręcamy taki rewolwer, czyścimy, możemy wyczyścić szmatką, nie musimy myć o myciu, o czyszczeniu dokładnym powiemy sobie w następnych odcinkach. Czyścimy, zasmarowujemy oliwką do broni albo oliwką taką maszynową, niewielką ilością i tak zakonserwowany i przewód lufy tak samo zakonserwowany, zalany. Oczywiście zestaw wyciorów też się przydaje, łatwiej jest dotrzeć do tych wszystkich rzeczy, łatwiej jest czyścić komory bębna, łatwiej jest czyścić lufę. Tak zakonserwowany, zalany olejem, nawet większą ilością tego oleju, rewolwer zabieramy na strzelnicę. I teraz podstawowym błędem przy strzelaniu jest to, że nie ładujemy rewolweru, to nie jest broń z zintegrowaną amunicją, ona nie będzie strzelać. Musimy wytrzeć kominki. Przede wszystkim musimy wytrzeć kominki, czyli musimy zacząć że musi, od tego, że musimy po prostu wyjąć bębenek, wytrzeć kominki ze smaru, bo te, ten smar będzie, tu nakładamy kapiszony, ten smar będzie po prostu powodował, że kapiszony zamokną i nie będą strzelać. Wytrzeć wszystkie komory, wytrzeć ramę, przetrzeć lufę, wytrzeć tutaj te wszystkie elementy ze smaru, widać, ten smar jest dość gęsto, wyciąć, wytrzeć ten kurek, bo będzie narzucało ten smar do przodu i dopiero tak wytartą broń możemy zacząć ładować. E, I po zakończonym strzelaniu oczywiście taką broń, broń jak najlepiej jest, e, jak najszybciej trzeba byłoby umyć i ponownie zakonserwować oliwką i w trakcie przechowywania ona powinna być po prostu zabezpieczona w ten sposób.
To są bardzo istotne rzeczy, bo można się bardzo zniechęcić. Tutaj kolejną rzeczą, którą sobie porozmawiamy dalej, to są kominki i kapiszony. Kapiszony trzeba też odpowiednio dobrać. Producent podaje rozmiar, jaki był, powinien być podany. Też bym nie chciał się tu spierać, jakie są lepsze, bo to nie o to chodzi. Przede wszystkim kapiszony dociskamy dość solidnie palcem. Ewentualnie, jeżeli mamy jakiś kapiszonownik, to tym kapiszonownikiem je zakładamy. Tu w Remingtonie, to jest duża wada Remingtona, jest bardzo mało miejsca. W Colcie i w innych modelach jest tutaj zdecydowanie więcej miejsca wokół kominków i łatwiej się te kapiszony nakłada. Tutaj niestety nie jest to, nie jest to łatwa sprawa, żeby nałożyć dobrze kapiszony. Trzeba się z tym po prostu wszystkim troszkę pomęczyć. Nie jest to, nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. No, jest to dość mało miejsca. No, kapiszonownik jest wygodniejszą, wygodniejszym rozwiązaniem, ale no niestety no, trzeba, trzeba, jakoś, trzeba sobie jakoś z tym poradzić po prostu. Trzymamy oczywiście do kulochwytu lufą do przodu i zakładamy te kapiszony. Także e, ja to wszystko pokażę w, w kolejnych odcinkach, wszystko Wam wytłumaczę, jak to wygląda. Może postaramy się nakręcić film ze strzelnicy bezpośrednio, ze strzelania, żeby było śmiesznie. Jeżeli dostaniemy taką zgodę, że będziemy mogli tam kręcić, to, to nakręcimy po prostu na takim stanowisku całą procedurę przygotowania broni od samego e, rozpoczęcia wejścia na strzelnicę, jak to wygląda. Tak jak powiedziałem, to są odcinki dla laików. To jest po to, żebyście wy, nie mając doświadczenia, poradzili sobie z takimi rzeczami, bo ja, mając doświadczenie mechaniczne, wydawało mi się, że pewne rzeczy wiem. Nie do końca takie jest życie, to weryfikuje. Można się bardzo zniechęcić. Na początku mieliśmy sześć niewypałów, po czym już po godzinie wszystkie komory strzelały, nie było problemu. Trzeba po prostu pewne rzeczy wiedzieć i to ułatwia zadanie. Subskrybujcie, e, piszcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.